Ja sobie tak ostatnio przeglądam sieć i w sumie faktycznie wszędzie są materiały o tym Huawei P30 Pro, P30 i porównanie między nimi, już tak nawiasem mówiąc, faktycznie spoko telefon, w szczególności to zbliżenie, aczkolwiek to jest wykonalne, żeby obsługiwać go jedną ręką. To przekracza wszelakie granice przyzwoitości, jeżeli chodzi o kompaktowość, ale zauważyłem, że notorycznie pojawiały się w komentarzach pytania, czy nie mógłbym porównać P30 z P20 Pro. Ja sobie tak pomyślałem, że to w sumie nie głupie pytanie. No to co? Biorę, zamawiam te dwa telefony i porównuję. Prosta piłka. Majster Pirzu, te dwa telefony i zapraszam do materiału. Z początkiem niezrozumiałe jest dla mnie wyeliminowanie najbardziej praktycznego akcesorium z zestawu P30, etui. Wiem, że można go kupić za grosze w każdym sklepie, ale wyjeżdżając nowym autem z salonu można też spowodować wypadek. Oba zestawy mają 18W ładowarki, przewody USB-C i słuchawki, tyle że P20 Pro ma na USB-C, a P30 na jacka 3,5 mm i za to jak najbardziej szanuję, bo jego uniwersalność jest wciąż niezastąpiona. Starałem się doszukać różnic w jakości dźwięku i sumarycznie te różnice nie będą zauważalne dla większości konsumentów. Oba telefony mają 32-bitowe przetworniki audio, oferujące dość szeroką scenę, aczkolwiek ten dźwięk wydaje się być lekko stłumiony, nie tak czysty, jakby lekko zmatowiały, coś w ten deseń. Wiem, jak to brzmi, to brzmi źle, no ale nie umiem opisać słowami dźwięku, no to tak jakby opisywać kobiece kształty. Wiadomo, że poeta to zrobi dobrze, no ale ja nie jestem poetą, a najważniejsze jest to, co oczy widziały i to, co mózg zapamiętał. To tutaj jest najważniejsze to, co uszy słyszały. Generalnie jakość dźwięku na słuchawkach jest bardzo dobra, przyzwoita, dla mnie satysfakcjonująca, ale słyszałem lepiej grające telefony, tym bardziej z przetwornikami audio. Jeżeli chodzi o głośnik, w P30 jest pojedynczy, monofoniczny na dolnej krawędzi. On generalnie gra no spoko, ale jeżeli chodzi o telefon na starcie flagowy za 3000 zł, że nie ma tutaj stereo, no to według mnie to trochę taka siara. No. W P20 Pro jest stereo, to nie jest najlepsze stereo, ale jednak gra zauważalnie lepiej, a drugi głośnik jest ulokowany w notchu i tutaj zauważamy pierwsze różnice. Co prawda oba telefony mają ekrany OLED 6,1 cala Full HD+, które na starcie są pokryte foliami ochronnymi, ale ekran z P30 wydaje się być żywszy. Po drugie, mniejsza łezka, cieńsze ramki powodują, że telefon wygląda schludniej, nowocześniej i po trzecie, P30 ma optyczny czytnik linii papilarnych zatopiony w ekranie. Działa on dobrze, podobnie bądź troszkę gorzej jak w Mi 9, zastąpić można go odblokowaniem twarzy działającej na samej przedniej kamerce i pomimo, że czytnik na przodzie z P20 Pro jest bezpieczniejszy, mniej mylny, tak no cóż, wygląda to dość archaicznie jak na rok 2019, a także zwiększa wymiary samego urządzenia, przez co komfort korzystania jest zauważalnie gorszy. P20 Pro jest po prostu większe, cięższe i gorzej leży w dłoni. Oba telefony są oczywiście świetnie wykonane, wodoodporne, kurzodporne, ale to P30 w mojej opinii prezentuje się lepiej, a na to składa się wiele czynników. Cała bryła jest bardziej kanciasta, górna i dolna krawędź jest ścięta, a tylne szkło nie jest zwykłym gradientowym lustrem, tylko jakby w środku zmatowiałe z ładnym, delikatnym gradientem i te wszystkie składowe nadają wyjątkowego charakteru. Nawet sam tylny aparat wygląda lepiej, bowiem nie jest on zamontowany ratami, przez co łatwiej jest go zachować w czystości. W nim znajdziemy tę samą 40-megapikselową matrycę o świetle f1.8. Drugi 8-megapikselowy trzykrotny zoom f2.4, zaś matryca czarno-biała z P20 Pro została zastąpiona aparatem szerokokątnym, co w mojej opinii jest praktycznym, uniwersalnym upgrade'em. Oczywiście jakościowo aparat ten nie wybija się ponad konkurencję, klasycznie rejestruje mniej szczegółów, zdjęcia są mniej ostre, a nocą bez jakiegokolwiek źródła światła odpada, ale to i tak nie odbiera jego praktyczności, na przykład na wakacjach. Jeżeli chodzi o zdjęcia z głównego aparatu, to wydawać by się mogło, że aparat ten sam, to i zdjęcia są takie same, ale nic bardziej mylnego. Huawei postanowił pobawić się programowaniem i zdjęcia są dużo, dużo lepsze niż w P20 Pro. Nie są one tak sztucznie podkręcane jak przez jakiegoś Janusza fotografii ślubnej, są dużo bardziej naturalne, zachowują lepszą dynamikę i naturalność. Dobór balansu bieli jest również zauważalnie trafniejszy, a i przehypowany jak dla mnie AI, to znaczy sztuczna inteligencja, jest mniej radykalna. Tryb 40 megapikseli rejestruje więcej szczegółów niż na przykład Xiaomi Mi 9, trzykrotny zoom lepiej działa w P20 Pro, ale oba według mnie nie są nadto przydatne. Nocą te aparaty różnią się jeszcze bardziej i pomimo, że teoretycznie bardziej podobają mi się z P20 Pro, tak dobór balansu bieli jest kompletnie nietrafiony i zdjęcia te nie oddają rzeczywistych warunków. Światło z lamp ulicznych ma wysoką temperaturę barwową, a P20 ją tłamsi do zdecydowanie niższej. Oba aparaty potrafią też czasami dziwnie się zachować, jakby z automatu wrzucały tryb nocny, który działa różnie. Raz robi fenomenalną robotę, niczym HDR słoneczny dzień, a czasami grubo przesadza, by zrobić z nocy dzień. Na przykład tutaj, godzina 22, ja nic nie widzę, a zdjęcie wygląda jak wygląda. Podsumowując całokształt aparatu, to w mojej opinii jest zauważalny progres pod względem stabilności wykonywanych zdjęć w ciągu dnia, jak i w nocy. Same zdjęcia podobają mi się dużo bardziej, a szeroki kąt, tak jak mówiłem, jest niezastąpiony.
Teraz możecie zobaczyć, jak Huawei P30 filmuje w rozdzielczości 4K 30 klatek na sekundę. Ma optyczną, a także elektroniczną stabilizację obrazu.
Natomiast nie doszukałem się 4K 60 klatek na sekundę i jest to dla mnie bardzo dziwne. Jeżeli chodzi o stabilizację i jak ona działa, no to chwilę się teraz przebiegnę. W międzyczasie oczywiście nagrywam Huawei P20 Pro. Dla porównania, jak to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o autofokus, jest płynny i szybki, także pod tym względem na plus. Zmiana ekspozycji tak samo. A jakość obrazu możecie ocenić sami.
Warto zaznaczyć, że P20 Pro dostałem jako nową sztukę do porównania od x-komu i po samym uruchomieniu czuję, że P30 działa dużo sprawniej, responsywniej, a każde działanie jest natychmiastowe, co mnie pozytywnie zaskoczyło. Jest to prawdopodobnie zasługa nowszego procesora Kirin 980 względem 970. 6 GB RAMu jest optymalne i sumarycznie telefon działał lepiej od P20 Pro, ale no cóż, nakładka Huawei miui jest wciąż jak dla mnie jedną z najbrzydszych i najmniej przyjemnych nakładek na rynku. Nie odmówię jej oczywiście szerokiej personalizacji, ale duże, brzydkie ikony na pulpicie głównym nijak mają się do malutkich ikon w ustawieniach, które też nijak mają się do dominującego na rynku Androida płaskiego interfejsu. Zmierzając ku meritum, nakładka ta najzwyklej w świecie odbiera mi przyjemność korzystania z P30, tak samo jak i pewne braki konstrukcyjne. Co prawda oba telefony nie mają bezprzewodowego ładowania, do którego sam zaczynam się przekonywać, tak brak diody powiadomień w P30 jest dla mnie bolesny. Bateria 3700 mAh w P30, jak i 4000 mAh w P20 Pro zapewniają fantastyczne czasy na jednym ładowaniu. W obu modelach 6 godzin włączonego ekranu przez cały dzień na samym LTE to żaden problem. Zarówno jeden, jak i drugi obsługują wszystkie polskie pasma, mają sprawne systemy geolokalizacyjne, gdzie w P30 jest dwukanałowy. Nowszy model ma też Bluetootha 5.0 względem 4.2, ale oba obsługują certyfikaty aptX HD. Tyle. Reasumując i podsumowując tak troszkę inaczej, oba telefony zostały pożyczone do tego porównania od sklepu x-kom.pl, którego lokowanie znajduje się w tym materiale, jak mogliście zauważyć, a jeżeli nie, to informuję, że w intro było ich logo oraz jako forma lokowania pojawiała się ich aplikacja na telefonie w przebitkach, to takie coś, to tyle w sumie. No i jeszcze linki w opisie do tych telefonów są, bo tam te telefony kosztują P30 3000 zł, a P20 Pro 2400 zł. Wiem, że różnica dość duża, 600 zł, ale jeszcze bym trochę z czasem poczekał, bo P30 wciąż ma ten podatek od nowości.
I też postaram się załatwić jakieś rabaty. To w ogóle nie obiecuję i nie myślcie, że ja to załatwię, bo to jest po prostu teraz tak mówię, bo jeszcze nie rozmawiałem tam z osobą z x-komu, ale postaram się, nie obiecuję. I zakładając, że różnica będzie 400 zł, to tak, gdybym miał wybierać jeden z tych dwóch telefonów, to bezapelacyjnie wybrałbym P30, nawet bym dopłacił 400 zł, bo ona ma coś takiego niepisanego, że ten telefon mi się po prostu podoba, dobrze się z niego korzysta jako z całej tej bryły. To jest zauważalnie fajniejszy telefon od P20 Pro, według mnie. Ale, jeżeli ktoś ma P20 Pro, to nie warto dopłacać, ale, ja w ogóle uważam, że nie warto dopłacać do Xiaomi względem Mi 9 Xiaomi. Ma diodę powiadomień, ma również świetny ekran, jest dużo tańsza, ma bezprzewodowe ładowanie, ma też dobry aparat, no i jest zauważalnie tańsza. Także jeżeli i fajniejsze oprogramowanie i też podejrzewam, że w funkcji czasu będzie wydajniejsza, bowiem Snapdragon 855 i lepsze oprogramowanie to jednak robi robotę. Także no to według mnie. No. A tutaj zrobię ankiety. Co wy byście wybrali? Huawei P20 Pro czy P30? Nie dam tam Mi 9, bo wiem, że i tak byście zaznaczyli Mi 9. No i później jeszcze jak oceniacie samą P30. No to na tyle w podsumowaniu. Ja generalnie mam tak, że w podsumowaniu się po prostu rozluźniam. Ja tak lubię sobie pogadać, bo wcześniej staram się, żeby ten materiał skondensować jak najbardziej, żeby on był jak najkrótszy i jak najbardziej merytoryczny dla was, a później się rozluźniam w podsumowaniu i mam taką ochotę tak porozmawiać. No. I pytacie mnie, kiedy moja stronka. Ona się robi, naprawdę. Zresztą mogę wam pokazać, żeby nie było, że rzucam słowa na wiatr. Czekajcie, to tak ładnie odświeżę wam. Pyk. I ładuje się, nie? No i tu będzie trochę opisu. Tu będą kategorie, na przykład mój sprzęt. Oczywiście to są takie prowizorki te grafiki. No i później też, o, tapety będą tapety, bo nie pytacie. Pyk, ładują się. No to będzie tego trochę, nie? To będzie... Proszę was bardzo. No to będzie, ale to się robi. Ja nie lubię rzucać rzeczy niedopracowanych. Ja lubię rzecz dopracować i ją dopiero wrzucić. Jak grałem gry strategiczne, to zawsze budowałem sobie najpierw armię, robiłem obronę, robiłem sobie armię i jednym dużym ciosem atakowałem. A jak mi to nie wychodziło, to po prostu resetowałem kraj i staram się jeszcze raz tak samo zrobić od początku. To cały ja. No, ale to na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie, no to łapkę w dół. I zachęcam do subskrypcji. Jeżeli nie, no to nie, ja nie zmuszam do niczego, ale zachęcam. Czemu nie? Czemu to? A czemu tak w sumie? No można oglądać mnie, ale czy to jest dobry argument, to już nie wiem. Nie przedłużam. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Cześć.